Siema, tutaj Mangi i dzisiaj gry dwoma neutralami, a właściwie zabijającymi neutralami. Będzie gra wilkołakiem i gra glitchem. Obie uważam za ciekawe na swój sposób, ale w jednej gierce pokażę wam, jak zbudowałem sobie idealne wręcz alibi i zaskoczyłem niektórych graczy. I boję się trochę, że przestaną mnie za to lubić. Lecimy! Jak coś, to Nexe nie ma w lobby, jak chcecie mieć rolę zabijającą, to startujcie.
Kogo brakuje?
Kogo brakuje?
Brakuje jednej osoby. O, dobra, jest full.
O, jest impostor.
Jesteś diabeł w gierce?
Ej, jak ktoś ma szeryfa, to niech wali Nexę na hita, tak po prostu.
Nexe, na ślepo, na ślepo,
Na ślepo, na ślepo Nexe.
Neutral? Jaki?
Stoję pod lawą.
O, werewolf.
Stoję pod lawą, no.
Werewolf.
Graf, co było, jak nie było przez miesiąc prądu?
W Anglii nie miałem przez miesiąc prądu i okazało się, że jakiś ćpun chodził i jak masz te słupy takie od prądu, to je walił siekierą w nocy. Na
Nienawidzę cię, Nexe.
Myślałem, że
Co to jest?
Można było go nazwać słuperem?
O cholera, tam był report?
Też go nienawidzę.
Ej, co jest?
O cholera, tu się stało!
Ale powiedzcie mi najpierw, jak to potencjalnie jest możliwe, no bo dopiero się zaczęła runda i aż trzy.
Impo Lovers i drugi kill, albo trzy kille, Impo, Impo, NK.
Ktoś próbował zabić na 100%.
Dobra, Flothar zginął jako lover drugiego, albo Nexa, albo Bladiego.
Halo?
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 Czy mój głośniczek działa?
Tak, tak,
Halo?
Kasia ma głośniczek, tak.
Ja słyszę.
Proszę wszystkich o zagłosowanie na użytkownika Mangetsuu.
Dobrze.
Kasia, gadasz głupoty. Ale proszę nie mówić. Proszę mi dać. A halo, co jest?
No dobra.
Ale serio głosujecie?
No ja nie głosuję.
No.
Wybroń się.
Dobra, powiem tak. Poszedłem nad tę lawę i widziałem, jak tam Bladii idzie. I Bladii został przez kogoś rąbnięty na słupie. A potem Nexe się pojawił i też został, odwalił się, nie wiem, coś się odwaliło i widzę, że są dwa ciałka, a obok mnie Kasix przebiega i zgłasza to ciało i to jest wszystko, co ja widzę w tej rundzie.
Na pewno nie zabił Graf, na pewno nie zabił Guzik, na pewno nie zabił Zgorzyk.
Powiem tak, jeżeli przekonasz wszystkich,
Ja nie zabiłem, bo gadałem anegdotę.
Jeżeli przekonasz wszystkich, którzy jeszcze nie oddali głosu,
No i tak się nic nie zmieni.
Ja skipnąłem,
No ale ja nie widzę powodu, dla którego...
Rzeczywiście można by nie wywalać Mangetsuu i zobaczyć po prostu, co będzie robić, mieć dla niego baczenie i tyle. Bo w sensie, no równie dobrze Kasię mogę powiedzieć takim chillowym głosem, a samo
odjebać, właśnie, czemu trzy aż
Ja próbuję przeanalizować, jakie ja ciała. Najpierw widziałem, jak Bladii się wywala. Po prostu w powietrzu się wywala. Potem Potem widziałem, jak Nexe.
to samo, na przykład.
Ja to widziałam.
Potem widziałem, jak Nexe się pojawia i też się wywala.
Podbiegam do lawy, upada ciało Bladiego, Od niego odbiega Mangetsuu.
tak. Tak.
Przy czym stoi tam jeszcze jedna osoba, stoi jeszcze Na lawie.
Nexe i się wywalił.
I podbiegł do niego Mangetsuu, zabił go i ja patrzę i mówię... Ja.
No właśnie nie zabiłem, bo ja cię widziałem, tylko się zastanawiałem, co się działo, jakiś słup tam był.
A nie mógł być Nexe szeryfem
Tak, ktoś był szeryfem, ktoś na pewno był szeryfem, a ktoś był...
Nexe, jak pada po prostu kill, myślę, że to Mangetsuu?
Mangi, powiedz mi szczerze, pracujesz w ZUS-ie?
Nie.
Kurna.
Co to kurwa jest za pytanie? 40 raz leci. Nie wiem, nie rozumiem inside
To jest slang jakiś, wiesz? Nie przejmuj się.
Dobra,
Nie przejmuj się, diabeł, to nieważne.
Bladii sprawdził Nexe jako szeryf. Nexe odbił się sam Bladii od niego.
Ja podejrzewam, że
dociupał jeszcze Nexe.
Czemu trzy osoby?
Nie, za bardzo Kasia tutaj leci.
Nie no, ale to by się działo, dlatego że Bladii powiedział nienawidzę cię Nexe.
Nie, jak dla mnie no to
Ja sam nie zrozumiałem tej rundy, szczerze powiedziawszy.
No właśnie, sam nie rozumiem, Co wy próbujecie przekazać.
dlatego tak.
<laughs>
Kasix, nie wiem czemu uznała, ale Kasia, jak miałem dwa kile zabić tam? To jest bez sensu kompletnie.
Ale czy ty rozumiesz, co ona mówi? Powiedziała, że Bladii się odbił od Nexe, powiedział nienawidzę cię i później ktoś był loversem z Flotharem, a Mangetsuu widząc killa zabił Nexe.
Nie, nie zabiłem nikogo.
Na oczach Kasi?
Nexe był loversem.
Czyli jakie wnioski z tego? Jakie wnioski z tego?
Sus Mangetsuu, po prostu.
Mangetsuu sus.
Ale wyżera, ja pierdolę!
A Kasia też sus, czy nie?
Nie.
Okej.
Nie wiem, ja dosłownie nie mogłem nawet kliknąć kill. Zobaczcie, że mam jakiś rampage do wciśnięcia. Pierwszy raz gram tą rolą, nie mogłem tam nikogo zabić. Jakby Super coś tam odwalił i prawdopodobnie Super jest wśród tych ludzi, którzy na mnie głosowali. Możliwe nawet, że Kasia, bo się... No kurczę, no i coś takiego tam mogło zajść. No i co? Mogę zrobić rampage jedynie. No to już się pobawię, bo i tak mnie zgłoszą. No i co? Pyk. Nie wiem, co zrobić. Są światła. Jak ktoś będzie chciał podbiec, to... No i Patmas.
Gdzie ciało? Gdzie ciało?
Wydaje mi się, że to jest double kill, oni leżą obok siebie.
O, Mangetsuu chyba
Dobra.
I wydaje mi się, że to mogło być z jakiejś...
A w którym miejscu? W jakim miejscu?
2 sekundy przed zgaszeniem światła.
Dobra, ale bardzo ważne w jakim miejscu, powiedz.
Pod Witalsami, w sensie w adminie.
Potwierdzacie Kasia i Guzik.
I ja byłam.
Guzik był też chyba w laboratorium, nie?
No ja mogę
Guzik w laboratorium.
Ja nie pamiętam
Guzika w labie.
Nie zabiłem żadnego z was! I mam wilkołaka, który ma jakiś rampage. Klikałem kill, ale...
Czemu chciałeś mnie zabić na Getsuu znowu?
Ale nie Ale nie chciałem!
Co ci chodzi do głowy? Czemu chciałeś mnie zabić?
Nie chciałem, poszedłem po Nexę, słuchaj, i ty się na mnie wywaliłeś, nie wiem czemu. W sensie coś się wywaliło, potem widzę Nexę i też się wywala, a ja żadnego z was nie zabiłem.
Posłuchaj, Ja już ci tłumaczę, To wyglądało tak, że Bladii jako szeryf stwierdził, że statystycznie odpierdoli impostora, który był przykładnym crewmate'em jako altruista.
Miałem wilkołaka. no. tak. No właśnie odwaliłeś go.
Tak, i Bladii się o mnie wypierdolił, więc ja stwierdziłem, Boże, co za głupek, może super go sprzątnął, no to odrodzę go, odrodziłem go, a razem ze mną umarł Flothar, mój lovers.
No i finalnie Bladii chyba nie zdążył się odrodzić, albo ty go zajebałeś.
Nie, Kasix zgłosiła ciało i pewnie nie miałeś czasu, żeby go odrodzić altruistą.
Jaki jest timing odradzania, kurwa, jebanym?
Sekunda, dwie.
Kasix to od razu zgłosiła te ciała.
A może Eybi znowu ustawił na 10 sekund, bo czemu nie? Zawsze kiedy mam się odrodzić, ustawia na 10 sekund.
Chłopaki, jedyne kogo zabiłem to plagę w tej grze, bo chciałem ten rampage przetestować, bo stwierdziłem, że i tak mnie wywalą w drugiej turze, ale tam nic nie zabiłem, nic nie zrobiłem, naprawdę.
Dobra.
Jestem tak gównem obrzucany.
Ja pierdzielę, łapiesz... Nexy, to mogłoby być na jak dobre, byś mnie odrodził, śmiesznie.
no.
Ale Kasix zgłosiła.
Ale kurwa nie, bo...
<laughs>
Nie, no nie wyzywam cię, wiesz, że ja ciebie uwielbiam, Nexe, tak naprawdę.
Tak, ja wiem, no. <laughs> Ja czekam na odcinek Nowa klasa śmieć w Among Us.
A co tu czytam, Bladii, na Getsuu jest? Czemu? Czemu mnie wyzywasz?
A, no bo myślałem, że mnie zajebałeś.
Jak? Ja bym cię zawalił.
No właśnie tak myślałem, że to zrobiłeś.
Pierwszy raz w ogóle miałem tę klasę.
mnie odrodził, a ty mnie od razu zawaliłeś.
Biedny Flothar teraz patrzy też na świat za krat przeze mnie.
Ach.
A czyli moja klasa działa tak, że muszę rampage wcisnąć, żeby zabijać.
Jezu, ale że kurwa czekam na crewmate'a 10 gier, naprawdę nie mogę się doczekać. Myślę, Boże, crewmate w końcu, masakra, dawno nie byłem, ile można dostawać tego impostora. No i nagle dostaję kurwa altruistę, najgorszą klasę, smutne. Boże, uwielbiam być crewmate'em, nie szkoda, że mi nie daje tego crewmate'a, zawsze.
U ciebie, Nexe, nie ma nic pomiędzy, albo klasa zabijająca, albo klasa zabijająca się.
Może gra mi coś sugeruje.
Może ugra. Przy kimkolwiek. Jakby był jakiś medyk czy coś, to może wtedy, ale tak to... No już. Tam cooldown, ale duży jest cooldown na podpalenie, więc... Zobaczymy.
I see dead people.
Zasłużyłeś, Graf,
Nie, no szacun, w ogóle jak ty, ej, ale to było takie zajebiste, jak ty im powiedziałeś, że dobra, ugrajmy na taski, trochę czasu i sam sobie kupiłeś czas, nie?
No. Dostałem info, Nexe jest info, wyjebmy go.
<laughs> No, to z tym impo to śmiesznie dosyć. Bardzo śmiesznie, bardzo śmiesznie. I sobie lecę. Sobie lecę. Może gdzieś tutaj. No i popatrzymy, gdzie kto jest. Może żeby kogoś rąbnąć. O, no to na przykład Mandzio tutaj jest. Jestem Mandziem. No i sobie <laughs> odrąbałem. No i co? I jestem sobie, wskakuję do Wenta.
Dobra, widziałem, co się wydarzyło. Mandzio zabił Mandzia. Kurwa, nie dogoniłem go. Uciekł do wentu.
<laughs> Co ty gadasz?
Nie, na serio, to było mega przykre, to było mega przykre.
Dzisiaj ma fajny dzień.
Nie dogoniłem go, do wentu skoczył.
Mandzio fajny dzień, może w Balatro grać.
Bo czekaj, bo ten, Morphling może normalnie. Kurde, nie udało mi się. Ale normalnie ja widzę, jak Mandzio...
Mandzio zabił Mandzia.
No na serio, bo ja widzę, ja sobie siedzę i tam, wiesz, tańczę przed Mandziem, on ma strasznego pecha dzisiaj.
Głupio to brzmi, stary.
Mówię, nie wiem, ale normalnie...
Morphling to mógł zrobić, albo Glitch mógł to zrobić.
Blady nie zabił.
I widzę, że Mandzio, i widzę takie, że biegnie Mandzio, ja mówię, o kurwa, się cofnąłem i zapierdzielam Mandzia.
Graf jest czysty
I biegłem za nim.
No, Byłem i też czysty z tego killa.
A gdzie było ciało?
Blaki i ktoś jeszcze czysty.
Znaczy nie na adminie, na
Diabeł chyba.
A, z diabełem, no. Więc Blaki, Navcia...
Ej, dobra, a kto był teleportowany?
Ja chyba z Blakim albo z tą...
Nie, ja nie byłem teleportowany.
Ty byłeś.
Ej, dobra,
No ja byłem na pewno, ale ja się zrespiłem przy kamieniu.
A gdzie pobiegłeś później?
No to od razu do Navci, tam gdzie byłem.
że mnie wyzywasz od kamienia.
No ale to
Bladii, jaka jest szansa, że zacząłeś...
nie, no, normalnie by ale
Jeszcze raz, Nexe.
Jaka jest szansa, że jebnąłeś drugiego bajta pod rząd?
Nie, nie
Bardzo mała, szczerze.
Nie, to ciało leży, to leży trochę.
Diabeł chyba widział, że ciało leżało.
Nie, Bladii tego nie zrobił. Nie cofnął do killa, bo to by było bez sensu.
Nie robnął tego, to nie był bait. To nie był bait.
Mówię, że goniłem Mandzia, skoczył do Wenta. Generalnie nie udało mi się zobaczyć. Nie udało mi zobaczyć ten.
Czy ty tak cicho siedzisz, bo znowu jesteś?
Tak, dokładnie dlatego. To wcale nie tak, że jak byłem impostorem, teraz to cały czas pierdoliłem, jak tylko mogłem, żeby
A ja mu wierzę, dobra.
Ja mu wierzę, dobra. Vote.
Może na skipa, nie?
Na kogo?
Oczywiście, że nie.
Ale czemu go chcecie wywalić?
Na Nexe?
Dobra, no ja
Myślicie, że Nexe znowu jest?
W sumie Nexe może być impostorem.
Zbugowane lobby na Nexe, znowu.
Zaraz będzie nowa meta, skip na Nexe.
Ej, ale Nexe by nie odwalił chyba Mandzie, czy odwaliłbyś Mandzie?
Bardziej mnie martwi to, że Nexe za każdym razem jest impostorem.
ostatnio zrobiłem. Ja nie zabijam dwa razy te same osoby pod rząd, chyba że się napatoczą akurat na fraga. Jak ty ostatnio albo Mangi. To przez przypadek wszystko.
Ta, przez przypadek, po prostu mnie nie lubisz.
A to już inna sprawa.
Dobra. Zostało mi zamknięte. Światełka zgasły? No. To nic. No co wy tutaj tak kminicie? Ja wolałbym... O! Dużo was tutaj jest wszystkich. No ja bym sobie tutaj porobił na przykład teleskop. Prawda? Teleskop Hubble'a. A tam nie będę fejkował dalej. No i co? I Nexe znowu. No to niezły Nexe. Ja się boję, że on mnie odwali. Ja wolę się z nim nie trzymać. A oni coś jakby loversami grali trochę. Nie wiem. No co to jest? Co to jest za chodzenie? Jak loversi. No to sobie postoję na kamerkach. Trzeba po... Oj, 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 oj.
O, dobra. To jest proste.
To jest proste.
Blakii clear, jestem Sirem, sprawdziłem go.
Wiecie, jak wbiegaliśmy teraz wszyscy do elektryka, nie?
Tak.
Bladii zbiegł z góry, a a jest węd w elektryku, jest węd w elektryku i jest ciało.
no zbiegłem z góry, bo... Ale on nie prowadzi, ale ten elektryczny węd nie prowadzi do góry, gałganie.
Ale nie, nie chodzi o to twój węd, bo był węd na środku zrobiony w elektryku. Miner jest miner i to tak
Szychta.
skąd
Plus poprzedni kill też, pamiętajcie, nie?
To skąd mam wiedzieć? Nie byłem w elektryku.
To skąd zbiegłeś? Ale nie, skąd zbiegłeś teraz?
No mówię, z reaktora, w sensie było tak, że biegłem z... Ja, patrz, uwaga, biegnę sobie z górą, widzę, jak Eybi chyba wchodził do storage'a, włączył się na chwilę reaktor, zacząłem biec.
Widzisz, jak wchodzę do storage'a?
Tak, widziałem.
Ale to była sekunda, stary,
dziwne, bo ja ciebie nie widziałem.
No to jesteś ślepy.
Reaktor, stary, był zrobiony z 5 sekund po tym.
No, no i mówię, no i ja tam zacząłem już biec, po czym się cofnąłem, bo został po chwili włączony, to był tylko takie siup siup.
Akurat na rogu.
Widziałem, no kurwa, no mówię jak jest. I generalnie, i potem was mijam, i wy wszyscy weszliście do elektryka i kurwa nie widziałem żadnych wentów w elektryku, bo zbiłem z wami.
Info też jest takie, że to jest stary
Ktoś mi tu pierdoli.
Jeszcze w ogóle sprzed sabotażu, co nie zmienia faktu,
W ogóle nie ma sensu, bo na kamerkach jest.
Bo ja go nie widziałem, rzeczywiście uciekał od tego fraga.
Kill.
Nie uciekałem, bo byłem na reaktorze, jak uciekałem od tego fraga?
Ale to jest właśnie, widzisz, dziwne, Bladii, że w takim timingu, gdzie reaktor został wcześniej wyłączony,
No. To idźcie zobacz, ej dobra, oskarżasz mnie o...
A
Cicho, cicho, zwierzak, oskarżasz mnie teraz o wenta, czyli sugerujesz, czyli na górze w lewym reaktorze też musiałby być went, żebym z elektrycznego mógł wskoczyć do nowego wenta.
ty jesteś na rogu, gdzie się Nie, ja sugeruję, że zabiłeś na kamerach, Na środku dałeś wenta i do góry na wenta się tepnąłeś, tam gdzie jest właśnie
I co? Nie można się tepnąć do tych stałych wentów, musiałbym nowy went zrobić.
Tak? Czyli
więc idź na górę. Tak, więc idź na górę, na lewy reaktor, zobacz, czy tam jest zrobiony.
No dobra, dobra,
Okej.
Czy wie ktoś, ile ma kill? Jeszcze taka sprawa.
Nie uciekał od fraga, nie uciekał.
Nie można się teleportować do wentów, które już są.
Dobra, to
Nie, bo ktoś jak wchodziłem do tych kamer, to ktoś uciekał od tych kamer, tylko nie widziałem, bo nie miałem takiego zasięgu wzroku.
Na dół?
Nie, w prawo, uciekał z tych kamer i przeszedł przeze mnie.
To był Bladii, on nie uciekał z kamer, bo drzwi były zamknięte, ale...
No to musiał mieć report, bo ja już miałem ten report przed kamerą.
Chcę rzucić tylko...
Bladii, nie, dobra, Bladiego oczyszczam w takim razie. Dobra,
jedną rzecz tylko dorzucę. Zwierzak, Mangi i Navcia chodzą w trójkę.
Tak, no. Bo to po prostu Bladii tak wyglądało, wiesz, no, nie wiedziałem, że wenty nie mogą między sobą...
Właśnie, Nexe coś cicho siedzi.
Nexe jest clearem, może mogę potwierdzić, bo był
Czemu jest clearem?
no ja jestem Seerem, już mówiłem, sprawdziłem Blackiego jest czysty i mam jeszcze jedną osobę sprawdzoną, ale
ze mną.
Nie wiem, ktoś uciekał.
Tak to działa.
Nie no, on jest clear, zaufajcie.
Ale dlaczego jest
Gorzej jak jest jesterem, nie?
Bo był ze mną, jak teraz fragi padły i wiem też, dlaczego jest ten, ale nie powiem.
Nawet jakbym dał na Bladiego, to i tak by nie wywalił, więc...
Nie, on jest killer jak chuj.
Ale zaufajcie, jest clearem, totalnym gitem jest, naprawdę.
To ja jestem Sirem.
Ale czemu oni się tak trzymają w ogóle, nie? Też się zastanawiam. Oho. Ja wszystko mam wyłączone. Nie wiem, gdzie kto jest. No, Nexe tu idzie, Nexe tu idzie. No, <laughs> to gorzej jak jakaś Navcia jest tutaj. No ale co z tym wentem? Fajnie było też tam iść. Skoro tu coś było. No i faktycznie jest dziura w środku. Czemu ktoś by tu kopał?
Ja myślę, że jakoś tutaj możemy sobie alibi budować. Nie wiem, czemu podszedłem <laughs> akurat sobie do tego. Tu. O! On jest inżynierem. Ufa nam.
Ciała w adminie. Double kill prawdopodobnie.
Graf pewnie jest impostorem.
Chyba dlaczego?
Ej,
Graf, no, ja wybiegłem.
Powiem tak, guzik, Bladii, clear, Navcia, Graf, clear. no to
Diabeł też nie mógł teraz zabić.
Jak Graf clear?
Ja jestem clear, bo ja tego nie zrobiłem.
Bladii, jak to jest, że jesteś powiązany z trzecim killem?
no
Kurde, nie wiem. Nie mam pojęcia. Zrobiłem taski w O2, Zacząłem biec sobie do admina i
Venti faktycznie jest na środku.
Może być
znalazłem.
Bladii mógł mnie zabić już, no razy, no.
Ja nie jestem impostorem.
Ale czemu, to wróciłeś się do admina, tam
A tajemniczy, co ty robiłeś, tajemniczy?
Wróciłem się do admina, bo skończyłem taski, byłem ciekaw, gdzie są ludzie i zobaczyłem, że światło zostało wyłączone, więc pobiegłem do elektryka. Nie widziałem tych killi, Eybi, ty musiałeś zabić, mnie obwiniasz.
No co ty gadasz w ogóle, Graf?
No jeżeli mnie oskarżasz, to ciebie oskarżam nawzajem. Przepraszam, powiedz.
Graf, a gdzie ty byłeś teraz?
Kończę rundę w elektryku.
Mhm.
Ja chciałem powiedzieć, że ja byłem na początku z Nexa, ale jak gasły światła, to zniknął kompletnie i myślałem, że wiecie,
Ale to było stary ułamek sekundy.
Dobra, zwierzak tego nie zrobił. Guzik,
no mówię, ale on po prostu uciekł se. Jakby on se po prostu uciekł, tyle mogę powiedzieć.
Guzik, gdzie ty pobiegłeś potem, jak ten?
Na kamerkach.
Na kamerkach. Byłeś na kamerkach? Faktycznie widziałem, że
tak, Eybiego widziałem.
Tak, biegałem.
Kiedy ty kurwa na kamerkach byłeś, Guzik?
No właśnie, kompletnie
na koniec rundy.
Nie,
kurde, to tak chyba... No dobra, Eybi, a ty gdzie jesteś?
Navcia Mangetsuu, widzieliście Guzika?
no,
Nie, nie widziałem.
Dobiegasz, a to nie widziałem.
Tak samo jeszcze Graf mówi, że tam biegnie, to już w ogóle tam tłoczno powinno być.
Czyli Guzik i Graf może być?
Nie jestem impostorem.
Ale gdzie Guzika widziałam?
Wydaje mi się, że Graf...
Na kamerkach.
Czy bieg na kamery?
Nie.
Tak.
No
jeszcze mówi, że Eybi tam był i jeszcze Graf tam dobiegał. Kurczę, tłoczno.
Eybiego widziałem, jak stoi na Witalsach, ale pobiegłem do elektryka, bo światło wyłączone.
Ale rzeczywiście Graf wybiegł?
Wybiegłem, no kończę rundę, jak masz electrical, to pod literką E na rogu.
No kurwa, jakoś
Ile macie tasków? Mi został jeden.
Ja tego nie zabiłem.
Mi zostały trzy.
Ja zrobiłem
Dziwne, że Mangetsuu mnie nie widział, ale może po prostu...
Jak ty mnie widziałeś? Ty jesteś jakimś, nie wiem.
Nie widziałem żadnych ciał,
kurwa
Bladii, ile to jest kilka? Ile to jest kilka? Tak?
Trzy jeszcze muszę zrobić.
No ale strasznie Bladii, nie no, za często jest przy tych killach.
Tak, a Bladii jest co chwilę przy killach.
Mówię, jak wygląda sytuacja. Zrobiłem w O2, robiłem. Widziałem zwierzaka, widziałem tam guzika i chyba gra gdzieś też I poszedłem potem do admina i tak wyszło, że trafiłem na dwa kile.
Bladii chodził z nam trochę.
To co,
nie, no nie.
Ale ten guzik mi śmierdzi teraz.
I co? I miałem nie zgłaszać.
Tak.
Mnie zastanawia bardziej, Eybi, że ty mówisz, że podobno dochodziłeś, gdzieś tam dobiegałeś, a nie widziałem ciebie.
no tak, I co, przyznałbym się do tego, że dobiegałem do tych killi?
No nie wiem, ale czemu ten?
Ej,
Dobra, co robimy? Co robimy?
Dobra, Dla mnie jest mega podejrzany.
Taski, taski.
Dla mnie śmierdzi, dla mnie guzik śmierdzi,
ale guzik jest strasznie podejrzany.
Eybi czyściutki moim zdaniem.
I taski, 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 fokus, bo to możemy zrobić nawet.
Dokładnie. Jeden.
Dobra, mnie się wydaje, że tutaj taski nie zostaną zrobione.
No Mandzio ma zero.
Szmato, rób taski!
Okej. Tutaj się dziwne rzeczy dzieją.
Tak po imieniu.
No to dobra. Ja sobie robię rakietkę niby. No i coś często jestem na tych kamerach, ale w sumie to jest, tak szczerze, moje ulubione miejsce. Nie będę kłamał.
Bladii zabił w adminie. Odbiega od ciała, świeżo spadło.
Graf zabił na moich oczach. Nie, Graf zajebał, kurwa.
No nie, no.
Dobra, wypierdolcie tego Bladiego, bo już
nie, no ile można tego Bladiego, ile można?
Bladiego.
Tak.
Nie, no Graf
Na adminie przy stole, odbiegał do Wenta, nie zdążył.
Ej, dobra, poczekajcie,
Graf zajebał i od razu zgłosił,
Jest taka opcja, że Graf polował na Bladiego faktycznie.
Tak, może być, tak może być.
Navcia, nie myśl za dużo.
Dobra, ja mam bardzo ważne informacje, bo w adminie za choinką, kurwa.
Na Bladiego
I <laughs> widzę, jak se biegnie guzik, Bladii, miałem 2 sekundy, biegnie Graf i jest zgłoszenie killa. Cześć Bladeuszu, żegnaj raczej.
Nie jest to Bladeusz!
Nie, dobra, ty może być drugi, może być dwóch dalej.
Ja stałem przy guziku! kurwa, jak był w adminie i podbiega Graf i go zapierdziela, po czym zgłasza ciało.
Nie, bo drugim Dobra, poczekaj, poczekaj. Pierwsza runda jeszcze, zwierzak, jesteś podejrzany ze względu na to, że byliśmy
Nie jest podejrzany.
W pierwszej rundzie przypominam, że było dwóch Ja nie załatwiłem
Nie jest podejrzany.
ale w pierwszej rundzie był glitch prawdopodobnie, który...
Ale to nie to było, Eybi.
Nagle, kurwa, mówi, że był z Nawcią, teraz mówi, że był z tobą.
Cały czas był z Nawcią w poprzednich rundach jeszcze ze mną.
Graf na mnie Graf na mnie
byłem.
Akurat najgorsze duo wybrałeś.
na mnie najeżdża.
Co ty gadasz?
Bo jesteś impostorem, no wow. Słuchaj, zwierzak?
Jest, a drugi to może być...
Ja myślę, że może być i jeden, i drugi, szczerze.
No, może
nie, no kurwa, dobra,
Bladii jest za każdym razem przy killu, a Graf mógł chcieć go teraz...
Ja mam to wywalone.
dobra, Ale to jest typowe
Na Grafa dajesz zwierzak?
Nie, Bladii, no bo stałeś i ciało
Ja bym dał na Bladiego, bo on jest przy każdym killu.
Jak nie wygłosujecie Bladiego, to sobie solowaliście.
Się broni, wiesz? W sensie...
Ale Graf mnie wrąbał.
No, to tak...
Rąbał to twój stary drewno na działce.
To tak brzmi, to jakby... No.
No to może być prawda akurat z tym rąbaniem.
No w sumie. Bladii,
Dobra, to na Grafa czy Bladiego, bo obaj mi śmierdzą.
Mangetsu na Grafa, no.
To nie zmieni nic Mangetsuu.
I tak pewnie nic nie zmieni, bo chyba większość na mnie zagłosowała, no właśnie.
No.
Ale jak coś, to wyrzućcie też Grafa.
Nie wyrzucajcie mnie, mogę sklejmować wam
tak, bo Graf dziwnie też się zachowuje, no.
No. <laughs> Kurde, ja sobie robię alibi. Ja wiem, że to jest taki gaming, ale ja się nauczyłem, że jak chodzę sam i kurczę, nikt mnie nie widzi, no to potem jest lipa, nie? O, no i co? I naprawiamy. Przydałoby się naprawić. No i co? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idziemy, bo tam się mogą dymy dziać.
No i co to ma być? Diabeł tutaj wybiega.
Eybi nagle sypnął, ktoś mnie wrobił. Diabeł był tam najbliżej.
Diabeł, czemu jesteś w adminie nagle?
Diabeł jest w adminie.
Jak uciekł od reaktora, nie?
Lewy, prawy reaktor, kto był? Liczymy ludzi, liczymy ludzi.
Ja lewy reaktor.
Czekaj, dobrze.
czyli Diabeł. No.
Tajemniczy lewy, tak?
Tak.
Kto był jeszcze na lewym?
Ja nie widziałem nikogo.
Kto był na prawym? Mangi, zwierzak, Navcia, gdzie byliście?
Adminie i widzieliśmy, jak diabeł tam przyszedł i się ukrył.
Tak.
<laughs> W trójkę byliśmy.
Okej, no to na diabła.
Ja pierdolę.
Albo Jester, kurwa, to już w ogóle.
Nie, to już było za
Nie! O, strollował ktoś gierkę, byłem investigatorem.
To byłeś, kurwa, a no dobra. Nie jest
Ja pierdolę. Tajemniczy ty jesteś, prawda?
No dobra, chodźmy to naprawić. Ja nic sobie nie muszę zabijać, to jest najlepsze, to jest gra pod takiego pacyfistycznego glitcha, że to jest niesamowite. No i co? Tutaj czekam na tego killa.
Ja pierdolę.
Halo? Zacięło mi?
No.
Halo?
Nie.
Gdzie jesteś, diabeł?
No przecież diabeł jest z poprzedniej, przecież on jest z poprzedniej, co ty się pytasz?
No dobra. Ja próbuję rozkminić, żeby wam dać jeszcze jakieś kurwa info, zanim mnie wypierdolicie.
Mangetsuu, dawaj.
Ja chcę powiedzieć, znaczy chcę posłuchać, co on chce powiedzieć, wiesz, bo mnie to tłumaczenie ciekawi.
A, dobra, dobra. No, dawaj.
No, diabeł, co powiesz?
Jest jeden impostor.
A nie,
Kto był na prawym?
Ja zrobiłem prawy, chyba że on jest swaperem, kurwa.
Była z tobą Navcia, Czy kto był?
Nie, ja byłem solo z prawym. Chyba że diabeł jest swaperem, kurwa. I ty, Mangetsuu i Navcia zrobiliście alibi. Jak to jest tak, to kurwa szapoba i cinema. Jebane.
Co?
Jeśli diabeł nie jest killerem.
No ale co? Czemu miałby nie być killerem?
No nie wiem, no bo jeśli teraz on tak się zastanawia i nie wołtuje, to znaczy, że może być swaperem jeszcze. Chyba że wy, kurwa, claimujecie swapera.
No dobra, ja daję na diabła.
Ja pierdolę.
Ja powiem jedną rzecz.
Nie mówi nic nawet.
Niech teraz swaper zadecyduje.
No.
Jeśli jesteś swaperem, ja jestem inżynierem.
Zamknij się, zamknij się! Zapytałam diabeł, gdzie teraz jesteś. Dlatego, że widziałam diabeła na dole, kiedy biegł koło paliwa.
W sumie jak jest swaper, to teraz...
No tak było.
Zamknij się.
No tak było.
I zgłosiłam ciało również przy diabełu.
A jedyna osoba, która mogła być po lewej, to był Mangetsuu.
No właśnie mnie tam nie było.
Dlatego, No to gdzie kurwa byłeś, jak jest dwóch diabełów?
nie. Mangetsuu, ty... I ty se alibi robiłeś, ty... Chciałbym ci powiedział coś.
I to właśnie Mangetsuu zabił Mandzia na samym
Jezus Maria! Kuźwa, no kuźwa, miałem zgadywanie, ty słaper, ty inżynier byłeś.
Ej, zwierzak się na mnie wywaliłeś?
Zwierzak, miałem na tobie inżyniera, miałeś inżyniera? Miałeś inżyniera.
No miałem.
To jest dla mnie mega podejrzane.
Ale
Tajemniczy, musisz trochę więcej zabijać, wiesz, bo ja nawet nie miałem co sprzątać, bo ty...
My mamy połączenie umysłowe, diabeł.
No ale to już nie miało znaczenia, to już diabeł
Powiedziałem, że będziecie chcieli mnie wypierdalać was chciałem.
Tajemniczy. Bladii, wy tak spanikowaliście na tym, jak się odpaliłem ze snitchem
Jak to się stało,
no
przy karcie.
Tak.
No jak, ładnie to rozegraliśmy.
Specjalnie nie biegłem, No.
ja spanikowałem.